Dzień dobry, dzień dobry. Mam takie cudo. Przyczyna: grzeje się bateria albo obudowa, albo coś. Nie wiem, czy to widać. 1,12 ampera i spada woltaż do 4,60, więc to jest za dużo. Dużo, dużo za dużo, chyba z dwa razy. To zobaczmy, co go boli. O, boli go już to, że ktoś go miał. Nieźle. Czyli rozumiem, że ktoś go miał w złości chyba. A nic nie powiedział, nic. O! Jak bez baterii miał jeden prawie 20 ampera, to tutaj ma tak samo 1,1 z baterią. Ty, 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 ty. Czyli tu nasi byli zawodnicy, nie wiem jakiej profesji, na pewno jakiejś profesji rzucania o ścianę, ewentualnie podłogę. Okej.
Puh, co tu widać? Chyba nic. Przynajmniej nic gołym okiem. To zróbmy sobie tak. Zróbmy. Może coś się zaświeci na termowizji. Powinno. Tudum, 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 tudum. Teraz jest wojna. Kto nie serwisuje, ten nie żyje. O, tu, tu. Dialog. Dialog. <laughs> No tak, on tam ma kilka funkcji, między innymi ładowanie. <laughs> No nic, wyceniamy i klienta pytamy, czy się zgadza. Ani skóry nie oddam. Także zapraszam do części drugiej. Jak będzie zgoda, to przelutujemy sobie tego chyba 80-pinowego QFN-a. See ya. Dzień dobry, dzień dobry ponownie. <clears throat> Więc tak, mamy zgodę. Posłużę się zdobycznym. Zdobycznym, czyli z demontażu. Tak, kapton w zamówieniu niestety też czekam. Się sfrajerowałem, zapomniałem. <clears throat> Okej. Maszyna ruszyła, także poczekamy chwilę, aż się nagrzeje płytka. Będzie prościej go wyciągnąć. Oczywiście nie będę musiał wtedy tak mocno grzać. Także... Dobra, flux nam się rozpuścił, więc jedziemy.
Narzędzia, narzędzia, narzędzia. Zdjęty. Raz, dwa, trzy. Także wychładzamy płyteczkę tam z dawcy i przejdziemy za chwilkę do tej biorcy. Dobra, <clears throat> żeby nie było, że to nadal jest ten sam układ. Ja pozwolę sobie tego uszkodzonego scharatać. <clears throat> Tak, scharatać. O. Jak w życiu, jak nie posmarujesz, to nie pojedziesz. <clears throat> Dobra, jedziemy. Dobra, <clears throat> niestety tam trochę pod kątem tą płytkę nie chciałem rozbierać analogów. Jak widzicie, pod swoim praktycznie ciężarem on sobie usiadł.
Tak, chciałem poprawić i wyszło jak zwykle. Tu jeszcze jeden widzę. Dobra, to my teraz sobie to wystudzimy. Zerknę na pady, czy równo siadły. Raczej równo. Dalej. I dalej będziemy testować, czy ładowanie wróciło. Dobra, trochę to się wychłodziło. Oh my god, gorąco od tego piekarnika. Dobra, zróbmy sobie. Na moje to jest ideolo. A na wasze? No, trochę tu nie mogę ostrości chwycić, ale powiem wam, że pod lupą to wygląda ok. Dobrze. Zobaczmy, jak ucierpiały analogi. <clears throat> Czy ucierpiały? No nie. Teraz tak. Tam pamiętamy, mieliśmy problem ładowaniem na poziomie 1 ampera, jak dobrze pamiętam. Nawet ponad chyba 1-2 ampera. Tak. I pod termowizją układ Dialog po prostu się przygrzewał.
Dobra, co my tu mamy? 0. Dobrze, może być 0. No i drodzy mili, jest dobrze, czy dobrze nie jest? Jest zajebiście, jest 0,5 ampera. To jest prawidłowy prąd ładowania. Także cóż, wtykajcie sobie w nie w różnego typu ładowarki, zasilacze z komórek, albo po prostu cóż, no przykro mi bardzo, trafiliście, mieliście pecha i układ upadł, po prostu padł, no. Składam, dziękuję, do zobaczenia, do następnego. Ciao.